Placówka medyczna jest jak żywy organizm, którego praca nigdy nie ustaje. Potrzebuje wysokiej jakości oprogramowania ułatwiającego jej codzienne funkcjonowanie. Dlatego Comarch Optimed N X T łączy szereg narzędzi, które służą wszystkim pracownikom jednostek zdrowotnych, oszczędzając ich czas i redukując koszty opieki. Moduły systemu mogą być dostosowane do indywidualnych potrzeb szpitala, przychodni medycznej lub pracowni diagnostycznej. Dzięki nim możesz świadczyć usługi w sposób stacjonarny oraz zdalny, a także prowadzić elektroniczną dokumentację medyczną z szybkim i wygodnym dostępem do danych pacjentów. System wyposażony jest w dedykowane szablony i inteligentne podpowiedzi, które pozwalają lekarzom skupić się na pacjencie i jego potrzebach. Najwyższe standardy bezpieczeństwa chronią dane pacjentów, pracowników i samej placówki. Optimed N X T oparliśmy na technologii webowej, by skrócić proces instalacji i aktualizacji. Co więcej, możesz z nim pracować na różnych systemach operacyjnych. Comarch Optimed N X T. Zaufaj technologii.